Yo, siemanko, z tej strony Pasztecik i dzisiaj będzie Minecraft, ale będziemy się zmieniać w różne moby. Zostawcie subika z dzwoneczkiem i lajka w górę i jakiś miły komentarz. Zapraszam do oglądania. Dobra, już wczytał nam się świat. Dobra, to kim możemy tu być? Dobra, wiem, co zrobić. Będę wiedźmą. Na survivalu oczywiście. Dobra. Dobra, mam duszę jej. Dobra, trochę ściszę tu. Dobra. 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 Dobra, będę witherowym też. Dobra, jeszcze zrobimy creepera. Dobra. Jedziemy, dobra. Dobra. Biorę duszę jego, tego i tego. Dobra. Był jeszcze Enderman, ale Enderman z blokiem trawy. Więc musimy sobie... Ja sobie... Aha, bo to struktura. Village Savanna. Aha. Dobra, mniejsza z tym. Dajmy bloki trawy, żeby... Bo Endermany biorą bloki. Kurde, nie chcą wziąć. Macie. Kurde, nie chcą wziąć. Dobra, nie wiem kim. Dobra, będę zombiakiem. Dobra, ja będę zombiakiem. Game mode 0. Jeszcze zrobimy baby zombiaka. Kurde, gdzie są? Ja chcę te mniejsze zombie. Dobra. Dobra, nie wiem. Dobra, nie wiem, jak zrobić tego mniejszego baby zombiaka.
Kurde. Ja bym chciał baby'ego zombie. O, jest. Dobra, kurde. Dobra. Mniejsza z tym. Dobra, mam jej duszę. W sensie jego. Dobra. Dobra, jestem. Jeszcze musimy Endermana zrobić, który trzyma coś. Przydałoby się zrobić takiego Endermana. Tylko nie wiem, gdzie się wszystkie podziały. Respimy nowe, respimy nowe. Muszę być jakimś Endermanem. Dobra. No, dobra, zabiję tego. Chyba. Ja bym chciał jakiegoś, co trzyma blok trawy. Ale tak się chyba... Ja bym... W ogóle to się znajduje na bardzo głupim biomie. W ogóle tu waterita nie mamy. Dobra, wiem, kim będę. Mogę na survivalu tak nawet latać. Dobra, respię zombiaka. Dobra. Dobra. Dobra, no, zmieniam swoją zwykłą postać. Jeszcze wiem, kim mogę być tym. Mogę być tu posłuchem. Dobra. Kurde, utopców tu chyba nie ma jeszcze, nie dodali. Nie ma na tej chyba wersji posłuchów, ale... Dobra, ej, właśnie, mogę być baby posłuchem. Dobra. Dobra, dobra, baby, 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 chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Mogę być baby posłuchem. Game mode. <laughs> Aha. Aha, bo... Kurde, ja się palę. Dobra, ja idę do... Dobra. Dobra, time set night. Albo dobra. Dobra, dobra, to zmienimy się, uwaga, w tego szkieletonka i sobie sklirujemy EQ. Dobra. <laughs> Co jest? Dobra. Weźmiemy, będziemy mieli nocza.
Dobra, zmieniam się. Na razie. Dobra, bo jeszcze mogę być Witherem przecież. Mogę być Witherem, więc ja go pokonuję. Pokonuję tego Withera. Dobra. Jeszcze mogę być Ender Dragonem, ale na razie Witherem chyba będę na survivalu, bo musiałbym całego smoka pokonywać, a nie chce mi się całego smoka pokonywać. Fokus na Withera, fokus na Withera. Dobra, już kończę go zabijać. Ale ciągle on ciągle się jakoś ulecza. O, jakiś efekt mam obu marcie. Dobra, nie wiem co z nim, ale dobra. Kurde, nie mogę tego Withera pokonać! Pokonałem go. Dobra, game mode 0. Dobra, biorę go. O Jezus, jak mało tego mam. Jak mało mam HP. Dobra, zmienia się w Withera. Mogę mieć umiejętność Withera? Ja nie mogę tu umiejętności mieć. Czekaj, tu mogę. Aha, dobra, tu mogę. Będę creeperem albo... Dobra, nie. Ja chcę być Endermanem. No i patrzcie, Enderman. Użyliśmy. Dobra. Dobra. O kurde, nie do wody, nie do wody. Mod się nazywa Metamorph. Tak się nazywa mod. I właśnie ja chcę zrobić sobie tego Endermana, który coś trzyma. Będę tym, a bo ja ten dobra. Efekt Night Vision Give. No. Aha. Dobra, mam na Infinity. Dobra, to tu mogę się w kogoś zamienić. Czy ja mam tego? Czy ja mam szkieletka tutaj? Tak. Zrobimy sobie enchantowany łuk. Dobra, end. Zaklęty ogień będzie.
O, tutaj szkielet przyszedł. Hadzia, hadzia, hadzia. Dobra, wiecie co ja będę? Tak, jestem szkieletem, no to jestem jego bratem. <laughs> Szkielet zabił szkieleta. Dobra, zrobię nowego. To jest jakiś koń szkielet jeszcze. <clears throat> Dobra. Dobra, kurde. Dobra, o, dobra, creepery. Creeper. Game mode 0. O. Dobra. Ja wezmę. Dobra, nieważne. Dobra, widzowie, wiecie co? Trochę przez przypadek zrobiłem cięcie. Dobra, widzowie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!